Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, wspólna misja z Bizakiem, która polegała na dostarczeniu świątecznych koszulek, zakończyła się sukcesem. No dziś niestety zadania na lodzie wykonać się nie udało. Jakie czynniki twoim zdaniem zadecydowały o tym, że 3 punkty dziś pojechały do Katowic?
Myślę takiej naszej konsekwentnej gry, bo gdzieś tam momentami nam się to trochę rozjeżdżało i wdaliśmy się w tą taką katowicką przepychankę, taki hokej, który im pasuje, góra-dół. Byliśmy momentami za daleko od siebie i brakowało tego, żebyśmy byli gdzieś tam wszyscy razem, blisko siebie, grali szybko krążkiem i cały czas prezentowali ten nasz hokej, który cały czas był skuteczny do tej pory, a myślę, że w dzisiejszym meczu przede wszystkim tego zabrakło w tych takich kluczowych momentach i myślę, że zimnej krwi w tych sytuacjach, w których znajdowaliśmy się przed Johnem.
Mówiłeś o konsekwencjach, natomiast ja chciałbym cię zapytać o koncentrację, no bo tracimy bramki na 17 sekund i na 18 sekund przed końcem tercji. Właśnie koncentracja była tutaj kluczowa?
Nie, nie zwalałbym tego. Jesteśmy skoncentrowani przez 60 minut. To się zdarza. No, to jest po pierwsze sport, po drugie to jest hokej. Jedna z najszybszych gier na świecie i myślę, że jakby nie ma z winy zwalać co na to, że czasu było za mało albo coś w tym stylu, bo równie dobrze mogliśmy strzelić na te 8 czy tam 20 sekund przed końcem, grając w 6. Brakło gdzieś tam po prostu tej naszej konsekwentnej gry przez 60 minut i to był problem, myślę, tylko i wyłącznie, bo to nie jest kwestia tego, że gdzieś tam nas ograli i byli w 100% lepsi, bo myślę tego myślę w 100% nie można powiedzieć. I po prostu zwyczajnie w świecie gdzieś tam momentami nie prezentowaliśmy swojej twarzy, z której do tej pory cały czas słynęliśmy na lodowisku.
W tym sezonie mieliśmy na pewno patent na GKS Katowice, do tej pory wygrywaliśmy, zdobywaliśmy po 5 bramek. Ten początek meczu dziś takie trochę hokejowe szachy, to była taka mała zasłona dymna przed Pucharem Polski, żeby za dużo nie odkrywać, aczkolwiek no, na tym etapie sezonu chyba znacie się doskonale.
Czy ja wiem, drużyn jest tak mało i jak wiemy już na dobrą sprawę mamy 3/4 sezonu prawie ze sobą regularnego, więc może gdzieś to tam wynikało z tego, że oni chcieli grać bezpiecznie i nie stracić bramki. My myślę gdzieś tam próbowaliśmy wejść w ten nasz rytm i starać się prowadzić tą grę, która nam się podoba i która nam pasuje i może ze względu na to wyglądało to jak hokejowe szachy. Potem gdzieś to się tam otworzyło i tak jak mówiłem, łamało się to tak jakby na naszą niekorzyść z tego powodu, że wdaliśmy się w tą taką przepychankę, która im pasuje, a nam nie do końca nie, bo jakby nie słyniemy z tego, żeby grać hokej góra-dół i grać z kontry, walczyć, nie wiem, samemu było te krążki, tylko jakby wygrywamy zawsze, bo jesteśmy wszyscy razem jednością.
Dziś porażka trochę boli, ale jeszcze wszystko do nadrobienia i w trakcie sylwestrowej zabawy no GKS Katowice jeszcze miło wspominać możemy.
Myślę, że zdecydowanie tak. Jakby nie mamy co spuszczać głów, bo wiadomo, strata punktów boli, gdzieś tam gubi nam się ta przewaga nad drugą drużyną w tabeli i gdzieś tam cały czas się nad tym koncentrujemy, żeby ta przewaga była duża i żebyśmy mogli przede wszystkim bezpiecznie rozgrywać wszystkie mecze. Ale będziemy mieli dobrą okazję do rewanżu w Krynicy, więc jakby musimy podnieść głowy, odpocząć i skoncentrować się nad tym, co czeka nas w Jastrzębiu, a potem myśleć o pucharze.